Dzień dobry, witajcie. My dzisiaj przychodzimy ze smutnymi minami. Nasze dzieci są chore. Misia dostała przed chwilą pierwszy zastrzyk w życiu. Janek też jest na zastrzykach, coś na oskrzelach już było słychać. O, Liwia ruszyła do kamery. Generalnie jest ciężko, naprawdę. Chore dzieci. Grzesiek, ty tam sobie zajadasz e, jakąś szprotę z puszki.
Puszeczkę taką ketogeniczną.
<laughs> Jak kot wyglądasz, jakbyś jakiś ten karmę dla kota jadł, taki złoty kolorek. Chore dzieci to naprawdę no ciężko, na zmianę, bieganie od jednego łóżeczka do drugiego pokoju, ale to nic, damy radę i wierzę w to, że szybko będzie dobrze. Co tym razem zajadasz?
A rybkę ciastkiem zagryzam. Rybka, jeżeli to była rybka.
No pysznie. U nas wydaje się, że taki sielski obrazek, ale tak naprawdę to ja sama siedzę z dziećmi. Grzesiek teraz przyszedł po prostu, bo ma przerwę na jedzenie, więc naprawdę nie jest łatwo. Ale słuchaj, muszę jechać do apteki, tutaj do Zagrodna. Na wsi mamy aptekę, w sumie nawet dwie, tylko ja zawsze chodzę do jednej i tej samej. Zostaniesz.
Oczywiście.
Janek już ma takie czerwone pod nosem, że chyba jakąś maść majerankową mu kupię.
To są ciastka bez cukru.
Smaczne? Grzesiek kiedyś e, jakieś chipsy zamówił, które są skórą jakiegoś zwierzęcia, tak? Pieczoną?
No to, to jest ogólnie takie, nie wiem, czy to skwarki, czy coś, ale wygląda jak taka skóra jakby zamarynowana w jakimś tym, a to takie było chrupkie jak, jak chrupki, ale smakowało dziwnie.
No. Pychota. Oprócz tego, że pojadę do apteki, to zakupy staram się robić przez internet. Ich już wczoraj zaczęło brać, był u nas lekarz. Dzisiaj, dzisiaj jest w sumie gorzej niż wczoraj. Liwia teraz dostała przeciwgorączkowy, więc jest w miarę rzeźka. Wracając do zakupów przez internet, no to sporo rzeczy ostatnio zamawiałam dla Liwii. W sumie to dopiero wczoraj się za to zabrałam. Jakiś chusteczek, zapas mokrych, pampersów, więc mam nadzieję, że zanim skończą mi się zapasy, a nigdy nie mam tak na styk, to zdąży paczka do nas przyjść. Jak wiecie, mniej więcej od końcówki zimy korzystam z Letyshops, czyli ze zwrotu pieniędzy za zakupy. Jeżeli zainstalujecie sobie wtyczkę, to automatycznie w tych sklepach, z którymi oni mają podpisaną umowę, macie takie przypomnienie w prawym górnym rogu, czy aktywować zwrot gotówki. I zaraz Wam pokażę. Grzesiek, już się uzbierało. Mamy, No prawie sto czterdzieści złotych, sto trzydzieści osiem.
Wiela tam, wiela
Ale odchodząc od tego, to chciałam przejść do sklepów, z których ostatnio najczęściej korzystam i było to na pewno Allegro. Nawiązując chociażby do ostatniego filmu, to wiecie, że sporo tam kupiłam, ale na przykład pieluchy też często zamawiam na Allegro, ponieważ ich cena jest konkurencyjna co do innych sklepów. Ale zamawiałam też ze Smyka, chociaż Smyka tutaj nie widzę, ale już sobie go wyszukamy. O, i tutaj jest Smyk. A jeszcze właśnie opowiem Wam sytuację taką. Nagrywałam innego vloga, ale w końcu go chyba nie opublikuję, ponieważ nie udało mi się go skończyć. Ale w ubiegłym tygodniu była u nas moja mama i ona akurat tutaj miała urodziny. Grzesiu sobie siedzi tutaj w tym miejscu na kanapie. My z mamą leżymy sobie już wieczorem. Grzeniek z komputerem, po czym mówi: parownicę kupiłaś do prasowania ubrań? A ja nic, udaję, że nie słyszę. Grzesiek znowu, po co ci parownica? A ja mówię, no kupiłam po prostu. A Grzesiek, no ale parownica? I drąży temat. A moja mama miała urodziny i to był dla niej prezent. Grzegorzu drogi. No już w końcu powiedziałam, no dla mamy przecież. I tak mnie tym sposobem sprzedał.
No ja się zamknąłem.
Tak, ale parownicę też zamawiałam przez internet. Wydaje mi się, że to był albo Neonet, albo MediaMarkt i tutaj też jest zniżka. Nie zamawiałam jej sama. Zdradzę Wam, że często właśnie prezenty dla rodziców to kupuję na pół z moją siostrą. Robimy zrzutę i wybieramy wtedy jakiś lepszy, nieco droższy prezent. Mam nadzieję, że uda nam się zrobić obiad do końca. Liwia, będziesz pomagać, co? Co by Ci tutaj dać? Jakąś łychę chyba. E, ale chyba to się nie uda. Wiecie, jak to wygląda, jak gotuję obiad e, z dziećmi? Jest masakrycznie. Janka angażuje i zazwyczaj coś mu daje do zrobienia, więc on jest zajęty. E, a Liwia najczęściej zajada jabłuszko, więc mam jakieś piętnaście minut na zrobienie obiadu. Dobra, nie przedłużając. E, dzisiaj będę robiła piersi. Naprawdę to jest pyszne. To jest kaloryczne, ale pyszne. Więc mam tutaj trzy filety z kurczaka. Mam też majonez i ketchup. Cebula. Powinnam mieć jej nieco więcej, to jest też z naszego ogródka, ale nie mam czasu już lecieć po więcej, więc wykorzystam to, co mam. Papryka, nie wiem czy mówiłam, i przede wszystkim pieczarki. O, misia. Zazwyczaj jak nagrywam, to proszę kogoś o pomoc, więc teraz chyba też poproszę Grześka. Grzesiek, weźmiesz misia?
E, słuchajcie, pieczarki, pieczarki e, to jest hit. Drugi raz w życiu nie obrałam pieczarek, umyłam. Kiedyś dodałam relację, że właśnie mam takie małe pieczarki i ciężko się obiera. Ludzie mnie tam zjechali niemiłosiernie, że pieczarek się nie obiera i to pisały osoby, które, osoby, które mają albo hodowlę, albo właśnie rodzice mają hodowlę pieczarek, więc myślę, że info sprawdzone. Wypróbowałam to i faktycznie są pyszne.
A nie, jak nie umyłaś pieczarek, to nie wiem, czy wyjdzie z mojego przepisu.
Umyłam je, tylko nie obrałam.
Jak nie obrałaś, to nie wiem, czy wyjdzie.
E, słuchajcie, dla Grześka będzie ekstra jedna pierś, obiorę pieczarki i zrobię mu z tych obierek. E, dość sporo mam tych pieczarek, e, więc myślę, że nie wykorzystam wszystkich na te trzy filety, e, ale podsmażę chyba całość. To zawsze do jajecznicy będzie. Dobra, żeby nie przedłużać, powiem Wam jeszcze raz. Robię tak, pieczarki pokrojone, do tego dodam cebulę, trochę tłuszczu na olej, później to posolę, popieprzę i pieczarki mamy gotowe. Nie jeden kucharz byłby ze mnie dumny, że takim małym <laughs> nożem kroję cebulę. Paprykę pokroję sobie w jakieś takie mniejsze paseczki. Filety podzielę sobie na pół. Akurat te są takie malutkie. One są małe i cienkie, więc ja ich nie rozbijam. Jeżeli mielibyście grube, no to możecie albo podzielić na trzy, albo ponakuwać je. Nie mam takiego sprzętu do nakuwania. Później układam sobie je na blaszce. Najpierw będę przyprawiać solą i pieprzem, a następnie smarować majonezem i keczupem. Pojawił się w kuchni Jasiu, zajada sobie rosołek, a ja już prawie kończę. Więc smaruję to najpierw majonezem, później keczupem. W sumie to jest obojętne, bo, bo to nam się połączy. Aj! Nie posoliłam i nie popieprzyłam. Dobra, zrobię tak na reszcie.
Co mamo będzie zrobić?
A to takie będą kotleciki, wiesz? Ale ja wiem, że mm, ty za tym nie przepadasz, więc dla ciebie dzisiaj... Co ci mówiłam? Jakie mięsko ci zrobię? Pamiętasz?
Wojna.
Co ci rano mówiłam? Co chcesz na obiadek? Się pytałam i się zapytałam, czy chcesz?
A
Pulpeciki, tak. Pieczarki już sobie tutaj odsączyłam z tłuszczu. Znowu o czymś zapomniałam. Piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni. Układam paprykę, ale papryki nie daję za dużo. Wszystko mam poukładać? Dobrze. Ale jakby coś zostało, to ja zjem samą paprykę, dobra? Nic się nie martw. Według Grześka przepisu powinnam to od razu posypać serem i wsadzić do piekarnika, ale ja tak nie zrobię. Wstawiam na dwadzieścia minut, tak jak jest teraz, i przykrywam to folią, a na ostatnie dziesięć minut posypię to serem i wtedy dopiero zapiekę. Mały wypadek z folią, ale, ale nie mam czasu. Wykorzystam Grześka, niech posiedzi chwilę z dziećmi. Ja wyrwałam się aż na ogród, całe dwieście metrów od domu. Przyszłam, e, przyszłam pokazać Wam arbuzy, ale tak naprawdę arbuzami nie ma się co chwalić. Ale stwierdziłam, że skoro chwaliłam się w ubiegłym roku, jakie super były zbiory, to pokażę Wam, jaka porażka w tym roku. Zobaczcie. To jest chyba jedyny arbuz, jaki tutaj rośnie. A nie, jeszcze tutaj jest taki obok, ale on chyba, chyba z niego już całkiem nic nie będzie. Ten też jest dziwny, jest taki e, miękki ku górze. No nic, ale zobaczcie, jakie piękne dynie, po prostu one wychodzą spod tych liści. Jest ich mnóstwo, super odmiana, jest ich naprawdę strasznie dużo i każda wygląda genialnie. Dynie naprawdę jak malowane. Wow, słuchajcie, mamy drugiego arbuza. Pierwszy raz go widzę tutaj. E, też jest trochę dziwaczny. Wygląda jak jajo. No, z tego chyba jest największa szansa, że coś będzie. E, ale pamiętacie sadzonki, jak otwierałam je przed biurem? Akurat jak nagrywaliśmy, to przyjechał kurier e, i te sadzonki wyglądały już strasznie, strasznie słabo. E, wyglądały, jakby po prostu miały już opaść, e, zwiędnąć. Więc może to jest w tym przyczyna. Nie wiem, o co chodzi w tym roku. Niby były takie upały, niby były podlewane, a mimo wszystko nie udało się.
Jakim serem to posypujemy? Obojętnie. Nie wiem, może być zwykły, żółty, wasz ulubiony. Tak jak widzicie, naprawdę jest z tym mało roboty. Może nie wygląda to jakoś wspaniale, ale naprawdę jest bardzo smaczne. Ja się z Wami żegnam i idę ogarniać towarzystwo, chociaż Livia teraz śpi i chyba z automatu ściszam swój głos, więc może jeszcze szybka kawa. Do zobaczenia.